No i witajcie, moi drodzy, na niedzielnym odcinku. Dzisiaj też sobie tak przetestujemy trzy grube zdrapy jak tydzień temu i będą to mega linie obowiązkowe co niedzielę, Mega Paradiso i Klub Milionerów. Oprócz tego mam jeszcze 4 za 10 zł. Jest to cały naród drapie zdrapki, Złoty Los, Rubiny, Szafiry i Świąteczny Kalendarz. Numerki, jakie wybrałem, przedstawiają się następująco. Także mam nadzieję, że któryś z tych będzie tutaj naprawdę wyjątkowo szczęśliwy. Klub Milionerów trójka, tutaj jeszcze te dwie grubsze to szóstka i jedenastka. Także zaczynamy. I pierwszą zdrapką na odcinku będzie cały naród drapie pustaki. 54, 43, 31, 27, 35. Tego szukamy. Dawno traktoru jakiegoś nie było. Może dzisiaj? Tutaj nic. Dalej 26, 58, 49, 14 też nie mamy. 25 też nie pasuje i zostaje jedna linia jeszcze. 24, 51, 29, 34. No nie chcieli dać. Także rozpoczynamy z zdrapką przegraną. To co, to może teraz megalinia? A czemu nie? Zróbmy sobie od razu zegar i podkowa. I podkowy mamy dwie tutaj już od razu u góry. Tutaj mamy dwie kolejne. Także ładnie to wygląda póki co. Tutaj o, i zegar jeszcze się znalazł. Czy jeszcze coś będzie? No już nic. Moje łocy nie zauważyły. Wiśnie oraz auto. Tu szukamy, czy coś takiego się znajdzie. Tak, mamy wiśnie. Tutaj są kolejne. O, też bardzo pozytywnie. I jeszcze coś będzie, jakieś auto albo wiśnie. No też jakoś mi się nie wyświetlają. No to lećmy dalej. Kolejne dwa symbole to cytryna i pierścionek. I zobaczmy, jak teraz się sytuacja rozwinie. Pierścionek i cytryna. I co? Mamy chociaż jeden skromny, a nie, jest jeszcze jeden, ale cytryn żadnych nie zauważywszy. No dobrze, no to dalej. Serce i moneta. I mamy serducho jedno po tej stronie, tutaj mamy zaraz drugie i to będzie tyle, monet żadnych.
Foto oraz sakwa. I zobaczmy jak teraz. Foto, sakwa, a to było jeszcze serducho. O, sakwy się pojawiły. Tutaj mamy foto i to będzie wszystko. No to kolejne dwa symbole. Liść i rower. Takie połączenie. Czy coś takiego mamy? Liść jest. Tutaj kolejne dwa. Bardzo dobrze. Tutaj się rower pojawił. Mamy kolejnego liścia. Tu jeszcze były wiśnie, o widzicie, zawsze coś się gdzieś znajdzie i zgubi. Liść i rower i raczej chyba już nic nie ma. No to dalej gwiazda oraz winogrono. Winogrono, gwiazda, o jak ładnie by się kości przydały, nie? No dobra, no to dalej. Gwiazda, winogrono. Tutaj mamy gwiazdkę. Tutaj jest kolejna. Jest kolejna. Tutaj winogrono jeszcze i to też już mamy wszystko. Klapki i dzwon. I zadzwoni coś pozytywnego. Klapki, dzwon. Dzwon zadzwonił. Tu już nic nie mamy. Klapki, dzwon. Tutaj też nic nie ma. Tutaj nic. I tutaj mamy klapki. O. Dobra, mamy to. Zobaczmy, co dalej. A, widzicie, jednak jeszcze coś mamy. Winogrono. Ach, ja to jestem gapa. Kokos, lody. Dobrze, mamy lody, kokos, tutaj kolejny, tutaj kolejny. Tu się jeszcze jeden znalazł. Kokos, lody, tutaj nic, tutaj mamy kokos. Tu już nic, tu już nic i tutaj też chyba wszystko. No to kolejne dwa. Kłódka, korona. Koronę mamy tu gdzieś u góry, o właśnie, dobrze. Czy jeszcze tak, tu mamy kłódkę. Tu jest kolejna. Tutaj jeszcze jedna przy końcu i jeszcze tutaj mamy jedną, a tutaj jeszcze mamy niezdrapany kokos. No dobra. Tęcza i popcorn. Jak się teraz sytuacja rozwinie? Tęcza i popcorn. Tu nic, tu nic, tu nic. Tu mamy to. Tęcza, popcorn. O. Tęcza, popcorn. Tu już nic. Tutaj mamy popcorn. No i załatwione.
Motyl i szminka. Coś na pewno się wykreśli. Szminkę mamy tu. Motyl, szminka. Tutaj motyl kolejny. Kości nie było, nie? No właśnie. Motyl, szminka, szminka tutaj, tu kolejna. Tu jeszcze jedna. No z tego akurat było sporo, ale no niestety żaden symbol mnie tutaj nie zamyka. Dobra, także 4 do końca. Diament i żółw. Zobaczmy teraz. Diament i żółw. Czy coś takiego jest? Żółwia mamy. Tu już nic, tu jest kolejny. Tutaj już nic i tutaj też już nic. Także dwa zadecydują o wygranej. Ostatnie symbole pióro i słońce. Słońce, pióro, pióro tutaj, tu kolejne. No ale wszystko tak poblokowane, że nic z tego nie wyjdzie. No właśnie, tu kolejne pióra, ale arbuza brakuje. Tutaj też innych symboli. O, tutaj, tutaj. Fantastycznie się pobawili tutaj z nami. W bonusie mamy świnkę. Także niestety kontrolne będą tutaj różne i takie też właśnie mamy. No to druga zdrapka za nami i jest to niestety zdrapka przegrana. Złoty los. 12, 29, 1, 21 i 26. 31 i 4. Także niestety nic to nie pasuje z tymi górnymi póki co. 6, 8, 18 i 7. To też nie pasuje. 3, 2, 22. No też obokowo niestety. I zostaje linia czwarta. Może się tutaj zlitują i wygraną dadzą. No niestety nie. Także mamy zdrapkę przegraną. Trzeci pustak za nami. Tutaj mamy M i T. Także się wszystko niestety zgadza. Dobra, co dalej? Klub Milionerów. Druga za dwie dyszki. Mega Paradiso sobie zostawimy na koniec. A teraz szukamy takich liczb. Ewentualnie symbolu korony też byłby mile widziany. 12, 5 i 26. No to tak niedaleko niestety, jak zawsze. 9, 41, 30, 38 i 39. No też nie mamy.
No to blisko oczywiście. Jak zawsze owłos. 21, 29 też nie mamy. Kolejna linia. No, siódemka na końcu oczywiście, ale z dwójką byłaby potrzebna. Tak też nas rozgrywają często. Tutaj 13 nie mamy i zostają jeszcze liczby w ostatniej linii. 43 nie mamy. Trójka obok oczywiście, tutaj też niedaleko. O kolejny łobok i kolejny łobok, czyli też klub pusty. No to nawybierałem zdrapek. Pozazdrościć normalnie. PF. Dobra, szafiry, rubiny. No to kolejna w kolejce. To może tutaj jakieś odmiany. 26, 48, 21 i 57. No nie. Linia druga. Też nic sobie pasowało do wygrywających liczb. Linia trzecia. I taka sama sytuacja. No i zostaje ta czwarta. Uda się czy się nie uda? No, niestety. Niestety. Dobra, no to zostaje świąteczny kalendarz i Mega Paradiso. Jakby tutaj na ratunek, nie? Żeby coś udało się jednak odzyskać. Także szukamy gwiazdki. No, na razie w pierwszych okienkach nie było. Patrzmy co dalej. Tutaj też nic. 9, 10 dalej. 11. Tu mamy 12. A sobie zrobimy od razu 17. Nie mamy. Kolejne okienka. Tutaj nic. W 18 rękawica też nie mamy. No i już końcówka. Kurczę, sytuacja naprawdę kiepsko tutaj rokuje. No i gwiazdki nie ma. Także szansa tylko na bonusy. Zobaczmy, co w prezencie siedzi. No grubo tutaj, ale no żadna liczba się 3 razy nie powtórzyła, czy tam kwota, a lampki mamy w bonusie. Także przed nami, moi drodzy, tylko Mega Paradiso. No to niech się tutaj zadzieje naprawdę magia. Limonka, cytryna, bo jest co nadrabiać. Limonka i cytryna. Tu mamy limonkę. Tu jest kolejna, tu już nic, tutaj nie mamy, tutaj nie mamy i na dole mamy limonkę, cytrynę i limonkę jeszcze jedną. Dobrze.
Lornetka oraz ananas. Ananas i lornetka tutaj w jednej linii. Kolejna lornetka, tutaj jeszcze jeden ananas. Tutaj już nic, tutaj mamy lornetkę i w tej dolnej kostce mamy coś. No nie mamy. No to dalej. Tacos i kaktus, takie połączenie. Tacos i kaktus, no na pewno coś będzie. Tak, tacosa mamy, kaktusa też, bardzo ładnie. Jest kolejny tacos, tutaj jeszcze jeden. Tu mamy kaktusa i tacosa. Tu już nic i na dole mamy tacosa i kaktusa. No tych symboli znowu troszkę więcej, także pozytywnie. Leżak i nachosy. No to zobaczmy teraz. Leżak i nachosy. Tu mamy te nachosy, dobrze. Jest i leżak. I zostaje tutaj na dole coś. No nic nie zostaje. Sombrero i poncho. Tu mamy to. To jest sombrero. Nie, sombrero i poncho. O, tak miało być. I teraz na dole jeszcze coś mamy sombrero. O, i poncho. Bardzo ładnie. Dobrze, dalej mamy palmę oraz kiwi. Kiwi mamy tutaj. Tutaj mamy, to jest wyspa, to nie, kiwi drapiemy tu. Tu jest palma. Tu nie ma nic, co by było potrzebne i tu mamy dwie palmy. Dobrze. No, coraz mniej symboli. Maska i rozgwiazda. To są te kolejne. Maskę mamy tu. Rozgwiazda się znalazła. Tu mamy maski, ale też raczej jakoś szału nie ma. Maska i rozgwiazda. Tu mamy rozgwiazdę. No jest blisko 20 zł. Także może tu się chociaż honor uratuje. Zobaczmy jeszcze kolejne symbole słońca. O właśnie, czyli będzie 20 zł. Słońce i konik. Tu mamy to. Tu mamy konika, tu mamy słońce kolejne. Tutaj już nic. I tu mamy to słoneczko, które daje 20 zł. Dobrze, jeszcze 4 symbole. Może jeszcze jakaś linia za dwie dyszki wpadnie, troszkę podreperuje wynik. Pelikan i rzeźba. Zobaczmy, jak się to ostatecznie tutaj rozegra. Rzeźbę mamy tu. Tutaj pelikana. Maska była, nie? Nie zdrapana? Czy była? No właśnie, to mamy tu 20, czyli jest 40, widzicie. Mega, mega fajnie. Dobra, ostatnia zdrapka ratuje troszkę wynik. Maska i pelikan, to mamy jeszcze pelikana. Dobra, tyle. A, jeszcze tu jest maska.
No, może. To jeszcze pelikany. O, tak się ucieszyłem, że zacząłem gubić symbole. Dobra, no i zostaje paszport oraz gitara. No i zobaczmy tutaj, jak się to faktycznie skończy. Paszport i gitara. Tu już nic, tu już nic. Tu mamy gitarę i tutaj mamy jeszcze paszport. Dobra, także 40 zł, no wynik ratują. A to była jeszcze gitara, ale no widzicie, nic nie daje. Ratują mega, mega, mega Paradiso. Kontrolne F potwierdzają jak najbardziej taką wygraną. No to tyle. No, czyli dzisiaj tylko to Mega Paradiso wygrało. Weekend zaliczony połowicznie, bo jak się dołoży do wczorajszego wyniku, no to tak to wyszło. No dobrze, ale coś tam odzyskane na kolejny odcinek będzie. Bardzo Wam dziękuję za obejrzenie, no i zatrzymanie kciuków na dalszych odcinkach. Także we wtorek przed nami kolejny bitwa pomiędzy losami i zdrapkami. Miłej niedzieli. Cześć!